Jechaliście. To ciężka robota nawet dla takiej silnej Ciuksi jak ja. Nie ma sprawy. <grystanie> Miutko, nie powinnaś tu być. Wilson ratuj mnie. Zosia, zostań Nie mogą ze sobą rozmawiać. Jesteśmy przyjaciółmi. To jak to tak? Właśnie. Nutko? Nutko. Tutaj jestem. Jesteś cała? Tak, cała i zdrowa. Och, Nutko, tak mi przykro. To wszystko dlatego, że chciałam cię oderwać od buczka. Te twoje reguły o gwiazdkach i słoneczkach są do niczego. Masz rację! Koniec z regułami! Teraz oba tory są zablokowane. Zaraz! Jest nowa reguła! No nie! Gwiazdki i słoneczka pracują! panią woził. Proszę wsiadać. A niech to wagon. Gotowy. <grystanie> Nigdy się nie dowiem. Dzięki. Odwdzięczę się. O, zaczekajcie chwilę. Chciałam wam tylko powiedzieć, że zachowaliście się wobec Wilsona jak prawdziwi przyjaciele. Dzięki, Wiolu. Naprawdę jestem z was dumna. Dlatego postanowiłam wam przyznać złote koło. Złote koło. Super! Hiper! Spójrzcie proszę na tablicę. Moje gratulacje Nutko i Buczku. Hurra! Na świst pary jest wam potrzebne jeszcze jedno. A jak to? Do czego? Żeby dostać premię od Wioli. Jaką premię? To wielka niespodzianka. A! Niespodzianki. Każdy je lubi. To kwestia czasu. Uda wam się. Na razie. Hmm, chcę moje złote koło już teraz. Chodź buczek, zaraz zobaczymy co da się zrobić. Dobrze dziś wyglądasz. Dziękuję, dziękuję. Nie ma to jak poranny prysznic. Co możemy zrobić, żeby zdobyć to drugie koło? Właśnie nie wiem. Zwykle się je zdobywa zupełnie niespodziewanie. Tak? O, o, już wiem. Bronek nam podpowie. Możecie zdobyć złote koło za to, że posprzątacie, pomożecie komuś albo się czegoś nauczycie. Za sprzątanie też? Idziemy po miotły. <grym> nie chodzi o zwykłe sprzątanie, tylko o pomoc komuś, kto nawet was o to nie prosi. No chodź, może się do czegoś przydamy. E, e, e. Ta dojdała, zwłaszcza ta dojdała. Wilson, do czego ci te dynie? Frostini robi lody dyniowe Na dzisiejszy kiermasz dyni Super, hiper! Pomożemy ci Dzięki, ale Frostini ma tylko jednego asystenta Dynia jest w smaku doskonała Dalej, Buczek, zbieramy dojrzała, się Ale dokąd? Dynia, dla Frostiniego, może on coś dla nas znajdzie ta O, ta jest ogromna i Buczek, do pomocy! Zwłaszcza ta dojrzała na robota, Wilson! A teraz prosto do wytwórni lodów! Gdy nie smaku, doskonała, zwłaszcza ta dojrzała. <grystanie> Wilson, dostawca doskonały! <grystanie> a wy co tu robicie? Nutka i buczek są moimi nowymi pomocnikami. A, co? A, a możemy popatrzeć, jak robisz lody? nie jest strasznie zajęty. Oczywiście, że. A. Hurra! I jak to? Ucierać. Miąż z owoców zmiesza się ze śmietanką i delikatnie uciera, aż będzie leciutki, niczym puch. Masę rozlewa się do pudełek. Start! <słuch> Napełnić. Zamknąć. A co dzieje się dalej? Pierwszy asystent Frostiniego zabiera lody do miasteczka. <noise> o Wilson, widzę, że zapomniałeś o najważniejszym etapie produkcji. Ruszajcie za mną. O, co za patelnia! Dziś na moim dachu możesz usmarzyć jajecznicę. Tak, naprawdę zrobiło się gorąco. Pamiętam takie lato, kiedy słońce nagrzało wodę w wieży wodnej tak mocno, że aż się zagotowała. W powietrze buchały kłęby pary, jak z komina. Coś ty? O, o tak! Widać je było z bardzo daleka! <noise> Liczę na waszą obecność wieczorem na pokazie. Ja będę na pewno. Występuję dzisiaj w prezentacji najgorętszego wagonu sezonu. Super! Powodzenia! Będę ci kibicował! co za klasa! O, wow! Mój występ będzie jak nic. Chodźcie pokazu. Hmm. Może pokażą tę nową lokomotywę 330. Tylko się nie spóźnij, jeśli chcesz mieć dobre miejsce. O, zaraz tam pojadę! Ugo, skocz proszę do magazynów po części. To pilne. Dobra, już się robi. <noise> Co za pech, ale ciesz się, że nie wysłał cię do Trąbkowa. Hmm. Ciekawe, kto będzie atrakcją wieczoru. Może ten wagon samowyładowczy. Wszystko robi sam. <laughs> Albo piękny nowoczesny wagon pasażerski. Albo na przykład wagon tak ciężki, że tylko silna lokomotywa da mu radę. Taka jak ja. <śmiech> <śmiech> no jasne. <laughs> To naprawdę ekscytujące! Jeszcze nigdy nie byłam modelką! Cóż, chętnie udzielę ci paru rad. Hektor, nareszcie się pokazałeś! Znów się spóźniłeś na trening, a my tu działamy od rana! Ja nie muszę trenować, mam wrodzony talent. A gdzie jest reżyser? Och, to było super, Kaju! Olgo cudownie skarbie! Ty jesteś reżyserem? Tak, a ty? W tej chwili bierz się do roboty! Ale tam nic nie ma. Ja też tam nic nie widzę. Właśnie, tylko same liście. Wytężcie wzrok. Nic, żadnych zwierząt. O, jaszczurka. Ojej. Skąd ona się tam wzięła? Siedziała na liściu przez cały czas. Ty jej nie widziałeś, bo była zakamuflowana. Red, reju! Co to znaczy? Kamuflaż? Jaszczurka jest zielona, więc wśród liści i trawy staje się niemal niewidoczna. No spryciara. Na dzisiejszej lekcji ciuchciaki będziecie się uczyć sztuki kamuflażu. Naprawdę? A po co? Żebyście się mogli bezpiecznie zbliżyć do dzikich zwierząt podczas treningu w parku safari. stycznie! Super! Perfekto! Będę najlepiej zakamuflowaną ciuchcią na świecie! <słyskawe> Ta wielka siatka wcale mnie nie zasłania. Zasłoni, gdy w nią powtykasz liście. Perfekto! Liście? Nie, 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 nie mogę dosięgnąć. Nie martw się, pomogę ci, a potem ty mnie. Ciuchciastycznie! Dzięki, Brunek. O, tutaj na pewno są liście. Wystarczy, że się nimi obsypię i wtopię się w tło jak jaszczurka. Ciebie, Wacuśku! Och, nadal mnie widać? Ej, to z daleka! Co dziś porabiasz? Staram się wtopić w tło, żeby móc podejść bliżej do zwierząt w parku. nie, nigdy nie był potrzebny kamuflaż. Zwierzęta zawsze mi ufały. O, o, o. o rety! Gru, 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 gru! Do zobaczenia, Wilson! Gru! Co tu jest? No my! A kto inny? Ośpiesz się, zaraz zacznie się trening! Nasze śmistwary! Gadający żyw! Że... <laughs> Łącznika, zwrotnica, raz, dwa, trzy. Drezyna, szyna, szukasz ty! Perfekto! O, zawsze pada na mnie. Nie martw się, Brunę. A ty znowu wygrasz, zawsze wygrywasz! <laughs> raz i dwa, No to. Zmień, tor Cześć! Witaj! Co robi, Hugo? O, to taka gra nawigacyjna. O! Jak się w to gra? O, świetnie! Cicho! Po mnie rozpraszacie! Przepraszam, więc tak! Pokonujesz kolejne etapy, spełniając polecenia i zdobywasz punkty. Jeśli się pomylisz, zaczynasz od nowa. Gratulacje! Hura! <laughs> Tam zakończony Ale super! Wuhu! O, dobra robota! Widziałeś, jestem na pierwszym miejscu! O, doskonale, Hugo! Na pewno z tobą wygram. Akurat! Założysz się 28, 29, 30! Uważajcie, szukam! Dobrze, wykonuj starannie polecenia i nie zapominaj, Koko, to tylko gra. No przecież! Więc uważaj, co się dzieje dookoła i przestrzegaj zasad ruchu. Tak tak, oczywiście. Poziom pierwszy. Zrób pętle po torze najszybciej jak się da. Jestem o wiele szybsza od ciebie. To nic wielkiego. Tak? Zobaczymy. Twój rekord zaraz legnie w gruzach. O, czas minął. Masz jeszcze dwie szanse. Ale ja nawet nie zaczęłam. Chodził, trzeba naprawić wyłącznik na zielonej linii. Tak, już tam jadę, Wiolu. Pobiję rekord Huga. To nic trudnego. Jeśli chodzi o gry, Koko nie ma sobie równych. Są. A następna, następna para to Koko. Koko? Czuł się szczęśliwie. To świetnie. I to już wszystkie pary na dzisiejsze Mistrzostwa Tandemów z Berka. Powodzenia, ciuchcie. Przyda wam się. Wilson i Koko zawsze wygrywają. Tak. Bo jesteśmy najlepszym tandemem na świecie. Coco i Wilson na trening sztormowy. No nie. Ale A nam co się trafiło. z zawodami? Uff, to jednak mamy jakieś szanse. Brunek, pierwsza zasada zawodów tandemów, musimy współpracować. Ojej, myślałem, że jedziesz za mną. Nie, ty jedziesz za mną. Dobra, jeszcze raz. To niechcący. Ale my musimy jeszcze ćwiczyć na dzisiejsze zawody. No cóż, jeżeli zaliczycie pomyślnie kilka etapów, wypuszczę was wcześniej. Perfekto! Dzięki. W symulatorze, huragan. Na poziomie szóstym, proszę. Przyjęłam. Zajrzę tu do Was trochę później. Można by przeskoczyć kilka poziomów, żeby zyskać na czasie. Doskonały pomysł. W symulatorze huragan poziom dwudziesty. Przyjęłam. go, słyszałeś? Podniż go, Wysot, obniż poziom. Podnieść poziom, nie masz prawy. W symulatorze, daj trzydziestkę! Poziom trzydziestkę! O nie! Pomyłka! Stoj! Zatrzymuję! Koko!